Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. W czwartek. Witam Was serdecznie. To jest Laura się chowa, no. A Laura chciała wyskoczyć jak z tego. Jak z tortu. No, wyskakuj.
Na ciebie.
Na mnie? No. Trzy, cztery. O Jezus. Dzień dobry. Laura dopiero wstała. E, ciężka jesteś. Laura dopiero wstała, słuchajcie, a jest godzina dziewiąta, za dziesięć dziewiąta. Em, ona sobie dłużej pospała, więc jeszcze jest nieogarnięta. Ja tak samo jeszcze nieogarnięta, ale dzisiaj się nie będę zbytnio też ogarniać, bo no, będziemy siedzieć w domu, więc vlog będzie dzisiaj typowo taki domowy, nudny, nie wiem co będziemy robić. Za oknem jest zero stopni e, i wieje taki mały wiatr zimny, bo ja psa wypuszczałam, to mówię, Boże, jak zimno, tragedia. Paweł zawiózł właśnie Amelkę do szkoły na ten egzamin. Ma jechać jeszcze chyba do tej sąsiadki trochę kartofli po, powybierać, przywieźć dla kur. No i z powrotem po nią pojedzie o dziesiątej trzydzieści ją odebrać z tego egzaminu. Bo tak jak wam mówiłam, lekcji dzisiaj nie ma, lekcje są odwołane. A my dzisiaj będziemy całkowicie po domu, już za chwilkę. Całkowicie, bo Laura ogląda bajki w telewizji. Jak ja do was mówię, to ona musi sygnał wyłączyć, żeby nie było słychać w telewizji, bo mi prawa autorskie zaraz tutaj nawkładają i poblokują. Więc zmęczyłam się. Więc dzisiaj tak całkowicie po domowemu. Nie wiem, co będziemy robić. Chciałabym zrobić jakieś stroiki, dekoracje na święta. Znaczy zacząć, zacząć, bo mam taką wizję i chciałabym chociaż coś już zacząć robić. I chciałabym potem się ubrać, iść tutaj za, za płot, po prostu po patyki, bo mam wizję, żeby zrobić taką dekorację z patyczków. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie, bo ja to lubię zrobić coś sam, sama, z tego, co mam, żeby nie wydawać pieniędzy, bo to wiecie, iść i nakupować tego dziadostwa to każdy potrafi. A ja to lubię tak po prostu mieć zrobionego coś własnymi rękoma, z głowy, jakiś tam pomysł.
I to mnie najbardziej cieszy. I takie naturalne dekoracje bardzo lubię, a nie tam jakieś takie, wiecie, wszystko nakupowane. Więc y, chciałabym już zacząć troszeczkę sobie coś robić. Y, I taką właśnie dostałam wizję i chciałabym ją wykonać. Może mi się dzisiaj uda, bo i tak siedzę w domu, i tak siedzę dzisiaj w domu. Ani na spacer nie pójdziemy, ani do sklepu. Więc dzisiaj będzie po domowemu. Widzicie jak y, bałagan. Y, I wczoraj Paweł był w sklepie i kupił y, kotom saszetki. Mówię, kup kotom mi jedzenie. To widzicie, dwadzieścia saszetek, dwadzieścia paczek mi saszetek kupił. Takich tych. Boże, co ja mówię? dwadzieścia, dobrze powiedziałam, dwadzieścia paczek tych, o, takich kupił mi. Whiskasa. Przecież ja jednemu kotu to muszę przynajmniej dwie takie dać. To się w ogóle nie opłaca. Bo mówi, że puszek nie było, takich lepszych, tylko jakieś tam takie. A ja mówię, no przecież ja i tak jak kupuję, to kupuję takie najtańsze przecież, bo no dla pięciu, pięciu, pięć kotów y, utrzymać, no to wiecie, jaki to jest koszt. A on mi saszetkę Whiskasów kupił dla, dla tych kotów. Mówię, to przecież to jest na dwa dni dla nich i tego nie będzie. A te saszetki to są drogie strasznie. A on powiedział, że raz na jakiś czas mogą coś dobrego zjeść. A on jest zakochany w Puszku. Puszek to jest jego przyjaciel. Oni jak jedzą, nawet Puszek teraz śpi na stole. Paweł jak siedzi i je, to Puszek siedzi na... Ja to kiedyś muszę nagrać. Paweł je, a Puszek siedzi naprzeciwko niego, na stole, na stole oczywiście, naprzeciwko talerza i siedzi i się na niego patrzy i tylko mrr, mrr i pazurkiem tak. Z talerza potrafi mu coś zabrać, więc oni się przyjaźnią. I to od niedawna ta miłość taka między nimi zaiskrzyła. Dlatego stwierdził, że raz na jakiś czas coś dobrego jedzą. Mówię, to czy zjedzą. Mówię, to czy, przecież trzeba było puszkę kupić Whiskasa, a nie te saszetki, bo saszetki drożej wychodzą. Ale to wiecie, jak to jest. Chłopa wysłać do sklepu na zakupy, to, to tak potem wychodzi. No ale dobra, nic się nie stało, niech mają, będą miały trochę, niech pojedzą, a w sobotę ja pojadę na zakupy, to ja im kupię. Chociaż ja mam, ja mam i tak jeszcze puszki, bo ja już jakiś czas temu zrobiłam niezły zapas puszek, takie na czarną godzinę, żebym było. To ja mam, ale jak już jak jedziemy do sklepu czy coś, to zawsze i tak kupię. Przeważnie kupuję chrupki, ale puszki tak jak jestem czy coś, to i tak kupię, żeby rezerwowo w razie W mieć. I tak samo do niego wiedziesz, kup jakieś puszki tych, dla tych kotów, żebym w razie co tam miała jeszcze do tego zapasu co dołożyć. No to kupił saszetki, dobra, nieważne. Robimy śniadanie. Co na śniadanie zrobimy?
Kakao.
Kakao i co jeszcze?
I ser.
Jaki serek? Naleśnika może?
Tak!
No.
Obiecałaś mi się.
No właśnie, naleśnika obiecałam wczoraj, to zrobię Laurze naleśnika, a sama chyba zjem tylko pączka, bo mam tych pączków jeszcze.
Mhm.
Pączka zjem na śniadanie, no. Nie mam apetytu w ogóle. Wczoraj zjadłam ten obiad, te frytki i tak dalej. Na, dzi- <coughs> na dzisiaj mam, słuchajcie, zupę, więc obiadu dzisiaj nie gotuję.
Frytki.
Więc dzisiaj zajmę się sprzątaniem, bo muszę odkurzyć, umyć podłogę, zrobić pranie na pewno, ogarnąć trochę i potem się wezmę, potem się wezmę, słuchajcie, za te dekoracje.
Mama, jak magnesem.
Dobra, to tyle na dzisiaj na gadanie. Aha, i zobaczcie, jeszcze mi kupił, em, kupił mi jeszcze, mm, to wczoraj, wczoraj było, ale to wczoraj wam nie pokazywałam, syrop y, barmański, kokosowy mi kupił taki kokos. Ja uwielbiam wszystko, co jest z kokosem, e, a to jest dobre e, nawet do kawy sobie wlać, wiecie, taki smak, to też używam do kawy czasami i, i syrop cukrowy, taki sam, tylko cukrowy kupił.
Mamo, ja też będę mogła trochę.
E, ale tak, nie wiem, ile to kosztowało.
Ja będę chciała kokosu.
Mm, piętnaście złotych. Nie wiem, nie zapytałam się, mm, ale e, ja je lubię, bo, znaczy no akurat nie te, ale lubię wszystkie takie syropy. E, I one akurat te są barmańskie, tak się nazywają. E, do koktajli, do, do, nawet i do wody można, do drinków tu jest też napisane, ale ja to też do kawy sobie często dodaję, albo nawet jak budyń zrobię, do budyniu poleję. No lubię takie smakowe te. No mówię, to wziął mi, nie, nie prosiłam, nie mówiłam, nie, e, bo chyba jeszcze mam taki czekoladowy, jakiś taki duży czekoladowy miałam, to chyba jeszcze mam jedno gdzieś schowane, zbunkrowane, e, bo tu mi się już skończyło, ale e, chciał chyba mi e, umilić, e, u, umilić i u, usłodzić? Osłodzić, nie usłodzić, osłodzić trochę tą moją chorobę i to, że siedzę w domu. E, dobra, to tyle. E, widzimy się potem, a ja się biorę za śniadanie. A my już zjadamy zupkę. E, dałam do niej śmietany.
Ja jem kotleta.
Laura jej kotleta, to jest ta zupa, co wczoraj gotowałam i naprawdę taka fajna wyszła. Taka zupa, wiecie, z niczego. Bardzo dobra ta zupka wyszła, super. Więc polecam wam takie zupki. Dobra, słuchajcie, my sobie tutaj z Laurą szykujemy y, miejsce. Y, dopiero otwieram dzisiaj ten długopi- długopis.
To nie jest dymopis, tylko pistolet.
Ten pistolet, co kupiłam dwa tygodnie temu, więc dopiero dzisiaj go będę używać.
To jest takie gładziutkie.
Y, tu mamy podkładki naszykowane i dosyć ciemno już jest.
I gładkie.
Gładkie. Tu jeszcze sobie zaraz ym, naszykuję, wyczyszczę, żeby było ładnie. Patyczki mam oczywiście z lasu, sekator y, też mam i będziemy sobie robić taką choineczkę z patyków. Tak?
Słuchajcie, to nie będzie jakaś duża choineczka, to będą takie małe choineczki z patyczków, żeby można było je postawić sobie na okno, bo mam, chciałabym je postawić na okno. Klej sobie rozgrzewam, bo ja sobie pomogę klejem, żeby to było bardziej sztywne. I sobie przycinam patyczki i po prostu sobie o, utworzę taki, taki kształt choineczki. Coś takiego mniej więcej, o. I te wszystkie rogi sobie, wiecie, skleję e, klejem. Tak, wiecie, po kropelce, żeby to ładnie, sztywno po prostu, żeby było. A potem pokażę Wam, co dalej. Tylko mi się klej rozgrzewa. I, i zobaczymy, czy to już jest dobrze. Co tam, Laura? Myślę, że tak. Kształt choineczki jest? Jest, dobra. Może trochę bardziej tak, o, żeby tutaj bardziej tu wystawało. O, może coś takiego. Dobra, skleiłam. Jak widzicie, yy, wiecie, po jednej kropelce i tutaj taką małą nóżkę sobie przykleiłam. I teraz mam sznurek, mam biały, może być ten szary. Ja zrobię z białego. Yy, utnę sobie tam jakiś, no tam nie wiem, na oko tak. Jakiś tam kawałek.
Ale choineczka.
Yy, w takim celu, yy, żeby tutaj te rogi ładnie, yy, wiecie, zamaskować. Yy, nie wiem, jakoś sobie tutaj zawiążę i to, wiecie, czekajcie, jak to zrobić. No jakoś tak, o, może tak. I sobie to tak, wiecie, fajnie zamaskuję. W sensie, o, tak sobie to poskręcam i to nie musi być oczywiście idealnie.
Buduj, a ja robię tak, żeby...
Chodzi po prostu, żeby to było tak właśnie, o, że to jest niby związane. Wiecie, o co chodzi. Dobra, słuchajcie. Więc tak to się prezentuje. Mniej więcej. Tak stoicie bokiem tutaj, nie wiem, czy to dobrze będzie widać, ale mam nadzieję, że tak. I teraz mam ten y, podstaweczkę uciętą. Trochę ją sobie wyczyściłam, ale to nie musi być taki, wiecie, idealny na błysk. Właśnie o to chodzi, żeby nie było. No i tym klejem na ciepło. Dobrze tu przypiłowany ten kawałek musi być. O. Przyklejamy go tutaj, żeby sobie to stało na, no, na nodze. Więc ja kleję i potem zobaczymy, co to dalej nam wyjdzie. O, widać coś? Coś tam widać. No i to trochę trzeba pewnie przytrzymać, żeby to się dobrze tutaj yy, skleiło. Dobra, to czekam.
Więc słuchajcie, cześć, cześć. Skończyłam i to się tak prezentuje i powiesiłam sobie, słuchajcie, co tutaj? A, bo tu mam jeszcze okno, wie, wiecie co, bo tutaj stał ten wrzos. I ja te wrzosy już wyniosłam na dwór, bo one zaczęły schnąć i nie wiem, czy z nich, z nich coś jeszcze będzie. Muszę sobie te ramy przetrzeć po nich, bo znaczy syp, sypały się, mam nadzieję, że coś będzie jeszcze z nich, bo e, chciałabym sobie je powsadzić po prostu do ziemi, do ogródka. No i tak to się prezentuje. E, zwykłego orzecha powiesiłam. Naturalnie, żeby było tak, wiecie, no, czym mniej, tym lepiej. I tak to wygląda. E, na jednym oknie, tam mam na drugim taki sam. No i już jest, nie wiem, która godzina, osiemnasta jakoś tak. E, tutaj sobie sto... tutaj sobie stoi, widzicie? A tutaj sobie stoi drugi. Na oknie fajnie to wygląda, naturalnie, czym mniej takich tych, wiecie, pierdół do tego, tym lepiej. I jeszcze sobie zrobiłam gwiazdkę, ale mam ją w pudle, bo jeszcze jej nie skończyłam. Też z patyków taką gwiazdkę. To tylko nie miałam zbytnio co tam na, na nią nakleić, nie jakoś mm, wizji muszę dostać. Zatrzymałam wizję, tylko muszę iść do lasu po szyszki, bo bym chciała na niej tak szyszki fajnie powiesić. I sobie na przykład ją tutaj, o, tutaj sobie powiesić tą gwiazdę taką z patyków, z szyszkami, taką naturalną też. Fajnie by to wyglądało. No i co? Dzień minął, osiemnasta chyba już jest jakoś godzina, a ja y, mało bardzo wam dzisiaj nagrałam, bo no zajęłam się robotą, ym, y, i pranie, i sprzątanie, bo to wiecie, tyle czasu się tak poważnie sprzątało, to trochę mi to się zajęło. Potem się zajęłam tymi patyczkami, to też mi się trochę zeszło. Y, I powiem wam, że y, moje włosy to robią co chcą. Wyglądam jak czarownica po prostu. Bo sobie takie jakoś związałam. Aż mi się jakieś supy zrobiły. Ale co, co chciałam powiedzieć, to to, że te światło, które było ostatnio we wczorajszym filmie, no to było, wiem, było okropne, ale to no tak na dworzu szaro, buro i ponuro. W domu też jak zapalę, no to tak jak teraz widzicie, tak nie bardzo, nie? No nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, no nic na to nie poradzimy, że taka jakość tych filmów teraz będzie. E, może sobie lampę kupię, może tak myślałam właśnie, żeby sobie lampę kupić, e, żeby trochę tego światło, światło było inne do tych nagrań, nie wiem. Muszę pomyśleć. Mm, e, I tak, no i dzień minął i zaraz szykujemy się, e, Laurę idę zaraz wykąpać, kolację i wiecie.
A co na kolację?
No a co na kolację? I zawsze ten sam problem, co na obiad, co na śniadanie, co na kolację, nie wiem. No nie wiem, co tutaj zrobić na kolację, coś wymyślę. E, czuję się już, powiem wam, lepiej. Lepiej, bo jak się wzięłam za robotę, to już się czuję lepiej. E, ale nie mam siły ci, Laura, no, na rękach tutaj e, dźwigać. Mm, ale powiem wam, że no już ten kaszel mnie się też trochę mniej męczy i już jest zdecydowanie lepiej niż było. E, I już wyjęłam torbę z takimi świątecznymi rzeczami, zabaw, zabawkami, dekoracjami. I Laura właśnie sobie łańcuch wzięła i się będzie łańcuchem, słuchajcie, bawić. I, no i szykujemy się powoli, szykujemy się do świąt, w sensie trochę, wiecie, udekorujemy, coś tam porobimy, żeby też za dużo tego nie było. Jakoś to tam, słuchajcie, będzie. Dobra, to jeszcze się chyba potem z wami połączę. Może wam jeszcze coś dogram. Taki nudny vlog, no bo nie ma co pokazywać, nie ma co gotować. Obiad był. I to tak wiecie. I tak dzień mija. Jutro będzie to samo, więc nie wiem, czy jutro będę, słuchajcie, nagrywać, czy to ma sens. Zobaczymy, nie wiem. E, bo jutro też zamierzam po prostu siedzieć w domu, no wiadomo. I nigdzie się nie ruszać. E, zobaczymy. Dobra, to do później. Pojadłeś kolację? Puszek. Pojadłeś, tak? No dobra, teraz się będziesz na stole mył. Jaką masz kolację, Laurka? Jajeczko na miękko. To smacznego. Ogóreczka ci dać?
Nie.
A ja sobie, słuchajcie, zrobiłam kanapeczki. Yy, oj, o. Jajka na twardo. Na, na twardo ci dać jeszcze jajko? Dobra. Yy, na to sobie położę troszeczkę wędliny. Cebulkę sobie pokroiłam, jakoś tak mnie naszło. I będziemy zajadać. A z wami się dzisiaj już żegnam. Dziękuję. Dobrze, czekam. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.
Pa.